Szczęść Boże, to już piąta niedziela Wielkiego Postu, coraz bardziej zbliżamy się do świąt wielkanocnych i dzisiaj Kościół daje nam do rozważania Ewangelię o wskrzeszeniu Łazarza. Po pierwsze, rodzina Łazarz, Marta i Maria, rodzeństwo to bliscy przyjaciele Jezusa. Kiedy Łazarz zachorował, wysyłają informację do Jezusa, że Łazarz jest ciężko chory, aby przyszedł i uzdrowił go. Pamiętacie, co się dzieje wtedy w Ewangelii, jak Jezus mówi, to jeszcze wstrzymajmy się. Jeszcze 2 dni pozostał w tym miejscu, w którym był. Dopiero później zaczyna przychodzić do miejsca, gdzie mieszkał Łazarz, a więc do Betanii. Uczniowie też się lekko dziwią, wiedzą, jakie są relacje między nim a Łazarzem. A może już wtedy, kiedy ta informacja doszła do Jezusa, wiedział, że on już nie żyje. Tego nie wiemy. Jedno jest pewne, że Jezus mówi, tu ma się okazać chwała Boga. I w momencie, kiedy przychodzi, mamy sytuację sióstr. Marta i Maria kochają Jezusa, ale też kochają swojego brata. Widziały nie jeden cud, widziały to, jak on uzdrawiał, jak podawał dłoń potrzebującym. I nagle, kiedy one potrzebują, a przecież tyle razy Jezus był u nich w domu, na gościnie, kiedy tam naprawdę czuł się jak u siebie. Kiedy one potrzebują tej pomocy, bo ich brat jest zagrożony, gdy chodzi o jego życie, nagle nie ma Jezusa. Chodzi mi o tę próbę wiary, którą przeżywają Marta i Maria. I w momencie, kiedy Jezus pojawia się przed Betanią, Marta do Niego wychodzi i mówi: Panie, gdybyś tu był. Panie, gdybyś tu był. Ile w tym jest żalu, a jednocześnie ile takiej nadziei i jednak może tego nie rozumiem, ale to wszystko daję Tobie. Panie, gdybyś tu był, mój brat pewnie by żył. Ale jednocześnie zobaczcie, że tutaj nie ma buntu, agresji, rzucania haseł, że gdzie byłeś, dlaczego cię tu nie ma, tyle ci pomagaliśmy, byłeś z nami tyle razy, a tutaj co? My też mamy prawo do cudu, a tutaj nic. Ta sytuacja Marty i Marii jest dla mnie niesamowita. Tam jest ból w sercu, ale jednocześnie taka wielka, niesamowita pokora, nie moja, lecz Twoja wola, Panie. I kiedy Jezus mówi do Marty, że jej brat zmartwychwstanie, ona wyraża swoją wiarę, którą miała od początku zakodowaną w swoim życiu. Wiem, że zmartwychwstanie na końcu, kiedy będzie zmartwychwstanie ciało. To jest wiara Żydów. Ona w tej wierze bardzo mocno wzrastała. A Jezus mówi, ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, będzie żył na wieki. I dzisiaj chciałbym pójść jeszcze krok dalej, żebyśmy zobaczyli po pierwsze, że niesamowita sytuacja, w której Jezus, przychodząc do grobu, Wykonuje gest, który do Boga jest podobny, a jednak jest to gest. Kiedy podchodził do grobu, odparli. Zobaczcie, Panie, chodź zobaczyć, gdzie go położyli. I wtedy Jezus zapłakał. Bóg, a jednocześnie człowiek. I to jest dla mnie takie bardzo ważne, kiedy my jesteśmy nad grobami naszych bliskich, też mamy prawo zapłakać, bo to są ludzkie emocje. Jezus jest i Bogiem, i człowiekiem. I nam pokazuje te ludzkie emocje. Ale są to łzy, które są pełne nadziei, nie rozpaczy. Łzy, które nam uświadamiają, że jest coś więcej niż tylko śmierć. Chodzi o życie wieczne. Zobaczcie, jak Jezus prowadzi nas przez nasze ludzkie doświadczenia, nasze ludzkie dramaty, które my przeżywamy, szczególnie wtedy, kiedy ktoś od nas odchodzi, bliski, bo nas to boli. I w momencie, kiedy dochodzi do grobu, ostatni moment, na który chciałem zwrócić uwagę, to każe odsunąć kamień. Mówił, Pan już cuchnie. 4 dni leżał w grobie. I kiedy odsuwają kamień, co się dzieje? Wtedy zmarły wyszedł, mając nogi i ręce owinięte opaskami, twarz zaś przesłonięta chustą. Jezus polecił im, uwolnijcie go z tego i pozwólcie mu chodzić. I tutaj bardzo ważny moment. Łazarz jest wskrzeszony. W przeciwieństwie do Jezusa, który zmartwychwstał. Kiedy Jezus zmartwychwstaje, pamiętajcie o tym, że płótna były nienaruszone. On jakby wyparował, czyli przeniknął te płótna, bo jest Bogiem, który zmartwychwstał. Łazarz, który został wskrzeszony, był cały owinięty w te płótna, które są naturalne przy pogrzebie każdego Żyda. W tym kontekście warto to zestawić, że to już jest zapowiedź Chrystusa, który zmartwychwstanie, ale co jest najważniejsze? Jezus, który nam pozostawił całun turyński, który jest największą relikwią chrześcijaństwa, daje nam dowód. Ja zmartwychwstałem. Robi to dla mnie i dla ciebie, by mieć materialny dowód tego, co on naprawdę zrobił. A zmartwychwstał, by każdy z nas mógł żyć.